Jeszcze może wróćmy do tej sprawy Aleksandra Jabłonowskiego, bo ona jest naprawdę bulwersująca. Tutaj zastosowano wobec niego no na razie zatrzymanie na, na, na czterdzieści osiem godzin, być może areszt, oby tak nie było.
Tylko pytanie za co?
No właśnie, ja byłem, ja byłem w Kaliszu, byłem na...
Za co? Pobił kogoś? Zabił kogoś?
Znaczy wręcz przeciwnie, ten marsz był wyjątkowo spokojny.
Nie. Tak jest. Nawet straż była, słyszałem, która pilnowała, żeby się ogień nie zapruszył.
Nie wz... Straż pożarna była obecna od początku do końca, samochód strażacki jechał przez cały czas demonstracji. Na demonstracji nie było wznoszonych żadnych haseł, bo demonstracja odbywała się przy nagranym dzwonie Zygmunta.
Tak jest.
Był, szła powoli, w środku szły flagi, na zewnątrz, żeby nie, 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 nie zapaliły się flagi, szły pochodnie.
Mhm.
I w sposób bardzo godny, spokojny przeszła tą trasę od pomnika Adama Asnyka pod ratusz na rynku.
Więc o co chodzi?
No, chyba, chyba chodzi o ten, o ten jednak o ten statut.
O co chodzi?
Czyli po prostu o, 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 spał, o spaloną fałszywkę.
Kłamliwy. Fałszywka.
Czyli ta fałszywka, na której nasi, no można powiedzieć, okupanci, ciemiężyciele budowali swoje wpływy w Polsce i spalenie tej fałszywki, powiedzenie, że już nas to nie interesuje, że to nie jest jakiś fundament stosunków na przykład pomiędzy różnymi narodami, to chyba wzbudziło takie reperkusje, no tym bardziej, że jako pierwszy zabrał głos minister spraw zagranicznych państwa położonego w Palestynie.
Powiem ci, że jest wiele rzeczy, które nasze dzieci powinny się dowiedzieć w szkole. Bo jeżeli nie zrozumie, nie, jeżeli nie będziemy mieli fundamentalnej wiedzy z przyszłości, to nigdy nie zrozumiecie, co się dzieje teraz. Ja na jednym z ostatnich filmów na moim kanale Hubert Czerniak Włączamy Myślenie pokazałem, jak sprawy sprzed dwustu lat mają żywotny wpływ na to, co się dzieje teraz. Więc wy się nie dziwcie. A tak naprawdę to nie tylko dwieście. Nawet kilkaset lat to, co było wstecz, rzutuje na to, co jest teraz. Takie jest życie.
No pojawiły się oczywiście zarzuty i to najciekawsze, że w różnych mediach również tak zwanych prawicowych, że to było propagowanie faszyzmu, że to był pochód faszystowski.
Dlaczego? Ale dlaczego?
O tym, że był to pochód faszystowski, mówi, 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 mówi w swojej, e, e, mm, swojej rozmowie ze Stanisławem Michalkiewiczem Tomasz Sommer.
Co, dźwięk dzwonu? Zygmunta?
No więc dziwne, że tacy dziennikarze, którzy uchodzą za rzetelnych, prawdziwych, atakują, nabijają się w zasadzie z Wojciecha Olszańskiego i z ludzi, którzy uczestniczyli w tym pochodzie.
Hmm.
A przypomnijmy, że policja podała, że w Kaliszu było dziesięć tysięcy ludzi. To jak na pierwszy pochód organizowany przez to środowisko, to jest bardzo dobry wynik. A z drugiej strony o propag-
Powiem ci, że to mnie bardzo cieszy, że aż tylu ludzi rozumie wagę zagadnienia. To jest bardzo dobre, dobra zapowiedź tego, co może być w przyszłości.
Kolejną osobą, która e, mówi o e, propagowaniu faszyzmu, ustroju totalitarnego, no jest osoba, która e, występuje w mediach narodowych. Swego czasu, dwa lata temu, ty byłeś między innymi na celowniku tej osoby. Chodzi o Radosława Patlewicza, który powiedział, że o tym, że był to marsz faszystowski, świadczą, no to już jest w ogóle absurd, rózgi liktorskie.
Co? No.
Bo były niesione rózgi liktorskie, które zarówno no, w Rzymie starożytnym, jak i we Włoszech faszystowskich, ale też w wielu innych, wielu innych, wielu innych państwach te rózgi są pewnym elementem wystroju, czy to wymiaru sprawiedliwości, czy jakichś urzędów państwowych i tak dalej.
A rusałki słowiańskie? Hmm.
No więc no, zupełnie, zupełnie absurdalny, absurdalny yy, po prostu zarzut.
Możliwe, że choinka wigilijna też będzie symbolem faszyzmu i nacjonalizmu niedługo, jak tak dalej pójdzie.
No. Niewykluczone. Niewykluczone. No w każdym,
No bo to jest taka duża rózga. No, choinka.
w każdym razie chciałem, chciałem cię zapytać, bo ja jestem tym zdegustowany, że w takich właśnie haniebnych atakach, no na ciebie, ale powiedzmy teraz zajmijmy się Jabłonowskim, no bo najtrudniej jest mówić we własnej sprawie, prawda?
Tak jest. Więc ja wolę.
Ale właśnie, właśnie uczestniczą tego typu ludzie jak właśnie Michalkiewicz, jak Sommer, jak no, Patlewicz czy, Bo, czy Bodakowski. Nagle robią serię programów, gdzie na przykład argumentem przeciwko, czy Holocher na przykład, przeciwko, to Holocher na ten temat mówił w jednym z filmów, przeciwko Olszańskiemu argumentem jest to, że jego matka urodziła się w Samborze i ma, i ma napisane urodzona tysiąc dziewięćset tam Nie wiem, trzydziesty rok, Sambor, Z S S R.
No i co? No i co?
No mo-, moja, moja, moja mama też ma wpisane Z S S R, no bo urodziła się na Wileńszczyźnie, czyli urodzili, urodzili się na terytorium państwa polskiego, które po, po, siedem, po siedemnastego września trzydziestego dziewiątego roku weszło w skład y, państwa sowieckiego, a obecnie Rosji, ewentualnie, y, wiadomo, Białorusi, Ukrainy czy, czy Litwy.
A Wołyń to był polski, które obecnie zostało przejęte.
Więc y, to, że y, wtedy była taka maniera, że mimo, że ktoś się urodził w Polsce, ale to państwo, to miasto odpadło od Polski, było wpisane Z S S R.
Kto tak argumentował?
Y, Przemysław y, Holocher, wydawca Magna Polonia.
Kochani, ja wiem, że obecne dzieci są bardzo okaleczone i nie uczą się niczego na pamięć, bo by wyszło, że tej pamięci prawie nie mają, ale przypomnę wam pewne słowa. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. O czym mówię, kolego? To jest inwokacja z pana Tadeusza, Adam Mickiewicz.
Tak jest.
Więc co, będziemy kwestionować polskość? Mimo że autor tych słów uzna, uważa się za Polaka? No to słuchajcie, może sami wyciągnijcie wnioski. Jest w piśmie napisane, w Piśmie Świętym, poznaj drzewo po owocach jego. Nie chcę atakować, nie chcę komentować, sami wyciągnijcie wnioski, bo te wnioski same wpadają w oczy.
Mhm.
To jest bez komentarza. To jest poniżej.
Chcę